To Kael Eld Veriani, odparła równie cicho, przenosząc wzrok na mnie. Trzymaj się od niego z daleka. Typ jest ubłocony i ma krew na twarzy, o ile dobrze widzę, burknęłam. Raczej nie podejdę do niego serdecznie się witać. Elena gwałtownie pokręciła głową. To przyszywany syn Ksadena, młodszego brata Stelli, wyjaśniła. Należy do kruków. Kruków? Zmarszczyłam brwi. Pilnują granic. Pilnują zapory? Szepnęłam, czując, że robi mi się gorąco. Siostra powoli skinęła głową. Chodzą o nim takie plotki. Niedawno ponoć zabił całą rodzinę mieszkającą niedaleko granicy. Wynosili potajemnie kruszec z jednej z kopalń Eldwerianich i Kael postanowił ukarać ich dla przykładu. Całą rodzinę, łącznie z dziećmi. Jeszcze raz podniosłam wzrok na młodego, mrocznego mężczyznę, który wyglądał, jakby właśnie wrócił z miejsca, gdzie dokonał krwawego mordu na bezbronnych chłopach. Miał na sobie podróżny strój, ciemną, brudną koszulę, szeroki pas z szablą i wysokie skórzane buty. W dłoni trzymał kuszę, wzrokiem wodził po sali, jakby szukał winnych, których mógłby na miejscu osądzić i ukarać. Paskudna blizna na policzku dawała świadectwo, że przeżył już niejedno. Trzymaj się od niego z daleka, powtórzyła moja siostra, a w jej głosie zabrzmiała autentyczna obawa. Oj, uwierz, że nie zamierzam szukać jego towarzystwa, odparłam całkiem szczerze. Muszę iść, powiedziała Elena. Ponury nastrój prysł, gdy z oddali zaczęła do niej dyskretnie machać jedna z fałszywych przyjaciółek. Na odchodnym jeszcze siostra odwróciła się do mnie, jakby chciała coś dodać. Posłusznie skinęłam głową, zanim cokolwiek powiedziała.